Witam serdecznie, nazywam się Monika Kapelewska. Widzimy się dzisiaj w studiu Odważ się podcast, gdzie moim i Państwa gościem jest człowiek o niezłomnym charakterze, który za chwilę opowie nam swoją niezwykłą historię swojej transformacji. Witam Cię serdecznie, Tomku.
Witam Cię, Moniko.
Zanim przejdę do pytań, bardzo bym Cię poprosiła, żebyś pokrótce, dosłownie w jednym zdaniu powiedział naszym widzom coś o sobie.
A więc witam wszystkich, nazywam się Tomasz Kluzek, pracuję we Wrocławiu jako trener personalny i zawodowo zajmuję się tym, żeby ludzie zmienili swoje życie na lepsze.
Tomek, co sprawiło, jaki był przełomowy moment w Twoim życiu, w którym postanowiłeś radykalnie je zmienić?
Wiesz co, takich przełomowych momentów było tak naprawdę kilka i one się wszystkie zebrały do jednego, bo pierwsza kwestia to problemy zdrowotne. Tak naprawdę od dzieciaka zawsze byłem gruby. Ja w podstawówce w trzeciej klasie ważyłem siedemdziesiąt kilo, w gimnazjum ponad stówę. I tak jak mi pani doktor uświadomiła w wieku właśnie tam, nie wiem, czternastu piętnastu lat, ma się, jest się w gimnazjum wtedy, że to masz te wszystkie problemy zdrowotne, które masz, czyli bóle brzucha, e, jakieś in, inne pokroju zatwardzenia i tak dalej regularnie, e, wynikają z tego, że jesteś gruby. Jak mi tak pani doktor powiedziała dosadnie, to faktycznie coś tam się zaświeciło. Później jeszcze przytyłem parę kilo do technikum mniej więcej. I w technikum też zaczęło się życie towarzyskie. Fajnie byłoby nawiązać jakiekolwiek relacje z płcią przeciwną chociażby. Dlatego stwierdziłem, że coś zrobię, tylko że to było bez jakiejkolwiek wiedzy. Odbiło mi się to później zdrowotnie strasznie. Ja wtedy dosłownie cztery miesiące schudłem czterdzieści kilo, tylko schudłem. No, nie jadłem prawie nic, biegałem sześć razy w tygodniu, no i to poleciało strasznie szybko. Później tą wagę trzymałem około dwóch lat, ale rozpieprzyło mi to całkowicie organizm. Bardzo ciężko było wrócić do siebie. Jak zacząłem później jeść normalnie, no to e, waga wróciła z powrotem. Także takim głównym zapalnikiem było właśnie świadomość tego, że mogę nie dożyć na przykład czterdziestki, bo problemy zdrowotne i, e, i chęć bycia atrakcyjnym dla płci przeciwnej. To są takie dwa, dwa czynniki, które sprawiły, że chciałem coś zmienić.
Rozumiem, ale chyba to Twoje zachowanie podczas odchudzenia tego pierwszego intensywnego wydaje mi się, że mocno po prostu mogło Ci popsuć metabolizm, co?
Tak, zepsuło, dlatego później to wszystko wróciło. Dlatego właśnie odbiło mi się to efektem jojo i powiedzmy ta sylwetka, którą teraz mam, jest w porządku, powiedzmy. I do tej sylwetki dochodziłem później trzy lata. Czyli jak wróciłem z powrotem do tej wagi, którą miałem na początku, czyli do tych około stu trzynastu kilo, to mniej więcej trzy lata mi zajęło, żeby zbić do osiemdziesięciu paru, żeby mieć już jakąś tam bazę mięśni, żeby to wyglądało ok. No i teraz jakiś czas już, no, tak naprawdę koło, koło dwóch lat tą wagę trzymam już.
Także wszystko teraz oscyluje w granicach osiemdziesięciu paru, tylko że teraz robię to wszystko świadomie, liczę kalorie, ćwiczę, jem bardzo dużo teraz, skrajnie dużo, to też jest problem, ale jeżeli się dużo ruszamy w ciągu dnia, to, to trzeba dużo jeść. Więc dużo czasu mi zajęło później doedukowanie się, ale dzięki temu też łatwiej mi jest w pracy, bo wiem, co ludzie powinni robić, z czym się borykają, bo masa osób tak naprawdę przychodzi też do mnie po zaburzeniach odżywiania, ze zepsutym metabolizmem, jedli tysiąc dwieście do tysiąca trzystu kalorii i później muszą się z tego jakoś odbić. I dzięki temu, że to przeszedłem, to też wiem mniej więcej, jak im pomóc, wiem, co trzeba zrobić. To jest trochę przykre, bo ciężko jest wyjść, powiedzmy, z takiej dużej, z takiego dużego deficytu, jeżeli ktoś się nie odżywia odpowiednio, bez jakiegokolwiek efektu.
Mhm.
Zawsze kilogram, dwa wróci, ale moim celem jest zrobienie tego tak, żeby nie wróciło do tej wagi początkowej.
A powiedz mi proszę, jak wyglądały Twoje pierwsze kroki podczas tej metamorfozy? Co Cię szczególnie motywowało?
Pierwsze kroki, no to szczególnie motywowało odrzucanie kilogramów na wadze, bo to tak naprawdę szło z, może nie z dnia na dzień, bo to będzie przesada, ale w perspektywie tygodnia tak naprawdę ponad kilogram za każdym razem było. Na początku też schodzi woda i tak dalej, i tak dalej. Ja wtedy nie wiedziałem, myślałem, że tylko tłuszcz spada.
Mhm.
Eee, więc efekty, efekty. Nie dość, że na zdjęciach to wyglądało lepiej, już człowiek nie wstydził się, że wygląda jak wygląda. Do tej pory zawsze wszędzie siedziałem tak, bo zawsze ten brzuch było widać. Eee, ciuchy wszystkie czarne, to mi akurat zostało, lubię, <laughs> lubię w czarnym chodzić. Natomiast efekty. No było widać efekty najzwyczajniej w świecie i jeszcze wtedy nie było aż tak dużo tych efektów ubocznych, bo jeżeli miałem nadwagę, to też byłem strasznie ociężały, też było mi niedobrze, było mi słabo, więc jeżeli ten organizm był niedożywiony, to nie czułem takiej dużej różnicy, bo byłem szczuplejszy, byłem niedożywiony, więc dalej byłem słaby i tak dalej, i tak dalej, ale to nie było dla mnie aż tak odczuwalne, bo nie było różnicy między tym, co wcześniej, a tym, co później.
Mhm.
A waga się zmieniała, no więc wychodziłem z założenia, że wszystko jest super. <clears throat> Więc to mnie właśnie tak motywowało, a później jak już te, ten pewien czas spędziłem na edukacji, faktycznie zrobiłem sobie kilka kursów na dietetykę, na trenera personalnego, przesłuchałem tysiące podcastów, no to jak notujesz wszystko i ten progres i siłowy, wiadomo, sylwetkowy tak samo jest, no to, to dalej jest motywacja. Tylko że jeżeli już osiągniesz ten poziom wiedzy, to tak naprawdę to nie ma prawa się nie udać. Jak masz wszystko rozpisane na kartce, to jest kwestia tylko i wyłącznie czasu, bo wiesz, co masz robić.
No chyba ta wiedza jest najbardziej istotna, nie?
Tak, tak, tak. I trzeba ufać też temu procesowi, bo to nie jest tak, że my później schudniemy w tydzień, dwa czy trzy, zależy jakim się ma cel, ale zawsze ten efekt osiągniemy, jeżeli faktycznie idziemy zgodnie ze schematem. Jeżeli robimy tak, jak powinno być książkowo, to nie ma prawa się nie udać.
Ale wiesz, wydaje mi się, że trzeba też mieć na uwadze to, że nie przytyłeś w tydzień i nie schudniesz w tydzień, nie?
Właśnie o to chodzi.
To chyba jest istotne.
Właśnie o to chodzi. Wielu osobom się tak wydaje, że można tak zrobić, no i to się właśnie odbija efektem jojo. Jeżeli ktoś chce schudnąć w tydzień czy w miesiąc, schudnie.
Mhm.
Ja nie mówię, że nie schudnie. Rozpieprzy sobie gospodarkę hormonalną całkowicie, ale na to wesele okej, okej, schudnie, tylko później wróci do jeszcze wyższej wagi, więc No nie polecam nikomu, nie tyje się w tydzień czy w miesiąc, czy raczej w rok nawet, z reguły to jest kwestia kilka, kilkanastu, kilku, kilkunastu lat zaniedbania.
Tak.
No ale ludzie z natury są niecierpliwi. To każdy by chciał wszystko na już, no nie? A niekoniecznie się da.
Tak.
Dlatego też jest teraz masa osób, które pro-, propaguje, może nie propaguje, ale publikuje e, takie e, tak, takie przemiany i obiecuję, że w dwa, trzy tygodnie ktoś zgubi dziesięć kilo i to jest przykre, bo teoretycznie możesz, tylko że taka osoba cię poprowadzi przez dwa, trzy tygodnie, zgubisz z nią te dziesięć kilo i ona cię później zostawi z rozwalonym metabolizmem, z zaburzeniami odżywiania.
Przemiany? To masz na myśli? Mhm.
To mnie trochę boli w tej branży teraz.
Ale wydaje mi się, że też tak umywa ręce od tego, nie?
Właśnie o to chodzi.
Zrobiłem swoje, schudłaś, dziękuję, do widzenia.
Właśnie o to chodzi.
Co tam dalej będzie, to już...
Dokładnie. Oni mają gotowe programy na trzy tygodnie i poprowadzą cię przez trzy tygodnie i później ty się już baw sama. No nie? To, że ty wrócisz do tej wagi, to nie jest mój problem.
Mhm.
Ja sobie zrobiłem twoje zdjęcia teraz, zrobiłem sobie zdjęcia, jak zrzuciłaś.
<laughs> Tak, mam portfolio.
Tak, mam portfolio. Dokładnie.
Rozumiem. A powiedz mi proszę, jak zmieniło się Twoje podejście do treningu i do odżywiania się na przestrzeni całego czasu, tego, tej Twojej metamorfozy?
Wiesz co, na pewno zacząłem jeść więcej, zacząłem jeść zdrowiej, no bo generalnie jesteś tym, co jesz i to faktycznie, to, to nie ma prawa nie mieć racji, no bo jak coś spożywamy, trafia do organizmu, no to składamy się z tego później, więc przestałem jeść syfiaste jedzenie w cudzysłowie. Też teraz po czasie, jeżeli się odstawi coś na długi czas, to takie tłuste jedzenie, bądź bardzo słodkie, już nie smakuje najzwyczajniej w świecie.
Mhm.
I też ta świadomość, że e, wiem, co ile ma kalorii mniej więcej, więc jeżeli na przykład zjem takiego batonika, kurczę, dalej będę głodny po nim, no nie? A zjem sobie obiad faktycznie w miarę pełnowartościowy, no nie będę głodny, więc takie wartości mi się pozmieniały. Już ta chwila przyjemności nie jest tego warta, żeby później musieć spalać to na rowerku czy na bieżni, no nie? W kontekście treningu na pewno nauczyłem się tego, że więcej nie znaczy lepiej i to, że jeżeli ktoś ćwiczy siedem razy w tygodniu, to wcale mu się nie przełoży na zdrowie i wręcz przeciwnie, tak naprawdę cały czas doprowadza do stanów zapalnych, może sobie bardzo łatwo złapać kontuzję. Też ludzie im więcej ćwiczą, tym więcej powinni jeść, a to niekoniecznie idzie w parze. I może się okazać, że możemy sobie zrobić za duży deficyt, czyli za mało jeść właśnie przez zbyt dużą aktywność.
Mhm.
Bo jeżeli ktoś biega siedem razy w tygodniu, też jeżeli mniej jemy, więcej się ruszamy, to ten metabolizm zwalnia, bo organizm ma zapotrzebowanie kaloryczne i on musi wszystkie funkcje życiowe utrzymać. Jeżeli nie dostarczymy wystarczającej ilości kalorii, no to on będzie zużywał tych kalorii mniej, żeby wszystko w środku działało. To jest normalne, no bo no, musi się utrzymać jakoś.
Mhm.
Dlatego na pewno zmieniło mi się podejście w tej kwestii, że więcej nie znaczy lepiej. Ja teraz ćwiczę cztery razy w tygodniu, kompletnie więcej nie trzeba w moim przypadku, też nie jestem kulturystą. Powiedzmy, że wyglądam w porządku, zdrowo, ale nie jestem kulturystą, bo to jest w ogóle skrajność już całkowita. Natomiast w dalszym ciągu ludzie często zapominają o tej regeneracji, która jest równie ważna z dietą. Więc Więc wcale nie trzeba siedzieć trzy godziny na siłowni, wystarczy godzinka, godzina dwadzieścia, idzie zrobić cudowny trening w tym czasie.
Mhm.
I, i chyba, chyba tyle, tak myślę.
Ja słyszałam, że ważny też jest sen, jeżeli chodzi o regenerację, nie?
Tak, to regeneracja, właśnie, właśnie. Ludzie często śpią cztery pięć godzin, ja też y, mam tą kwestię do dopracowania jeszcze, bo czasami się zdarza sześć siedem, ale to przez pracę, którą kocham, notabene.
Mhm.
Um, tak, tak, siedem osiem godzin to jest takie minimum absolutnie, niektórzy potrzebują dziewięciu, ale mniej niż siedem godzin nie powinniśmy spać absolutnie, bo tak naprawdę jeżeli ktoś ćwiczy, to mięśnie rosną w nocy. To też warto wiedzieć, że podczas snu, jak się regenerujemy.
Mhm.
E, dlatego tak, sen jest bardzo, bardzo ważny.
O.
A w kontekście tego snu jeszcze, jak mogę wspomnieć, to jeżeli ktoś faktycznie ma problem z przespaniem całej nocy i śpi na przykład cztery pięć godzin, to warto sobie zrobić godzinną drzemkę w ciągu dnia, jeżeli mamy taką możliwość. I to na przykład naprawdę dobrze nam zrobi dla organizmu. Także
Albo na przykład wspomóc się melatoniną.
na sen tak, melatoniną czy ashwagandą też warto jak najbardziej.
Mhm.
No, melatonina jest akurat szybszą opcją i bezpieczniejszą tak samo tak naprawdę, bo melatonina działa już po trzydziestu minutach od wzięcia, ashwagandę trzeba brać przynajmniej tydzień, żeby ona zaczęła działać, ale też działają mniej więcej podobnie. No, melatonina naturalnie w organizmie e, jest hormon od snu, także, także tak zawsze można się wspomóc, a jeżeli ktoś faktycznie ma problem i nie jest w stanie, bądź ma taki tryb życia i kończy pracę dwudziesta trzecia, później musi jechać na rano gdzieś, no to warto sobie zrobić tą godzinkę czy dwie godzinki drzemki w ciągu dnia.
Mhm.
Ale jeżeli ma taką możliwość oczywiście, ale melatonina jest świetnym pomysłem.
Jeżeli ma taką możliwość, to super. <laughs> W razie takich kryzysowych sytuacji wydaje mi się, że można się tym ratować.
Tak, tak. W aptece parę złotych i jest.
Tak. Mhm. A powiedz mi, czy miałeś, e, podczas swojej metamorfozy takie momenty zwątpienia i jak sobie z nimi poradziłeś, jeżeli się pojawiły?
Mm, zwątpienia. Czy zwątpienia może nie, ale przyszła taka monotonia i takie zastanawianie się, czy to jest warte tego wszystkiego, bo tak naprawdę w końcu na pewnym etapie moje całe życie zaczęło się opierać na tej siłowni i nie było nic więcej.
Mhm.
I tak naprawdę na początku no to była ta, przy, przed pierwszym efektem jojo, to była ta szkoła, siłownia, nauka, dom i tak naprawdę życia towarzyskiego nie miałem kompletnie wcale.
Mhm.
Później po czasie, na samym początku też ciężko było mi złapać ten balans, właśnie przez to, że jeszcze chwilkę ćwiczyłem zbyt wiele i też była praca, siłownia, dom, jedzenie, praca, siłownia, dom, jedzenie i nie było kompletnie znajomych, nie było żadnego życia towarzyskiego, więc to były takie momenty, gdzie się zastanawiałem, czy to wszystko jest tego warte. Super, wyglądam fajnie, czuję się fizycznie trochę lepiej, chociaż też jestem przemęczony, bo jest tego za dużo. Więc y, trochę czasu mi zajęło, żeby złapać taki balans, żeby faktycznie ograniczyć tą liczbę treningów, zoptymalizować sobie to wszystko jeszcze bardziej, bo to nie jest, w jakimś stopniu jest to moje życie, ale nie aż takim, żebym chciał nie mieć żadnego innego życia wokół tej siłowni.
Mhm.
Dlatego to były takie momenty, gdzie może nie zwątpiłem, ale musiałem się zastanowić, co zmienić, co zrobić inaczej, no przecież to nie może tak wyglądać. To To nie jest normalne, żeby nie mieć żadnego życia, jeżeli się ćwiczy na siłowni. No bo na pewno się da, no i się okazuje, że się da. Także teraz mam kupę wolnego czasu, daje się pracować, daje się trzymać dietę. Teraz też do ciebie przyniosłem pojemniki z jedzeniem swoje akurat, bo śniadanie jadłem o siódmej, mamy godzinę jedenastą, także trzeba będzie zjeść. Więc takich stricte zwątpienia nie, bo cały czas były efekty. Jeżeli coś robimy, jeżeli coś robimy sumiennie, ważna jest motywacja, bardzo ważna jest motywacja. Każdy będzie miał inną. Niektórzy właśnie chcą za dziesięć lat zagrać z dzieciakiem w piłkę, a jak teraz facet waży sto dwadzieścia kilo, no to prawdopodobnie nie zagra.
Mhm.
Niektórzy też mają problemy zdrowotne i po prostu ich rodzina jest dla nich ważna, albo po prostu chcą wejść w kieckę, którą nie weszły piętnaście lat temu, więc każdy ma tą motywację inną. Ważne, żeby znaleźć swoją, bo nie ma ogólnej dla każdego.
Mhm.
I jeżeli już znajdziemy motywację, no to trzeba tylko działać. Jest masa osób, które właśnie pomagają w tym, więc ktoś nie musi studiować ton materiałów, więc wystarczy kogoś zapytać, kupić sobie plan treningowy, ogarnąć jakieś szkolenie i no i tyle. No i tyle chyba.
Wiesz, wydaje mi się, że bardzo ważne jest to, żeby nie wpadać w skrajności skrajność, nie?
Tak, zdecydowanie.
Czyli, że dzisiaj się przejadam, a jutro jestem y, tym przysłowiowym szczurem, nie?
Można przedobrzyć.
<laughs> Na, na siłowni i nie mam żadnego życia poza tym.
To tak, tak, dokładnie. W podobnej tematyce też właśnie robię szkolenie teraz, także jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam.
Zaraz Cię o wszystko wypytam. <laughs>
<laughs> Ale, ale ważne jest to, żeby nie popadać w skrajności, bo to nas też ostatecznie do niczego nie doprowadzi.
Tak. Mm, powiedz mi proszę, jak ta transformacja wpłynęła na Twoje życie psychiczne?
Wiesz co, na początku dosyć ciężko, bo generalnie przez tą skrajną redukcję e, spore zaburzenia odżywiania i tak naprawdę przez pierwszy rok, jak właśnie byłem w tym okresie technikum, jak zrzuciłem te czterdzieści kilo, to ja potrafiłem przez, nie wiem, pięć sześć dni w ciągu tygodnia po każdej kolacji, po każdym obiedzie iść do toalety i wymiotować, dosłownie na siłę i to, to ciągnęło się ponad rok, no nie? Nikt z zewnątrz tego nie widział, no bo jak miał to widzieć? Ale psychicznie mnie to strasznie zniszczyło i bałem się jeść, bałem się, że każdy kilogram, który zgubiłem, wróci z powrotem. Dlatego przeszło to w ogromne skrajności. Później też jak już zacząłem się odżywiać zdrowo, powiedzmy, to w dalszym ciągu coś tam z tyłu głowy było i sporadycznie zdarzały się takie rzeczy. No powiedzmy półtora roku już nie ma takiej sytuacji. Natomiast pod tym aspektem mnie to dosyć mocno zniszczyło, dlatego też takie skrajności, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, że nie można iść albo za bardzo w tą, albo za bardzo w tą stronę, więc yy, lepiej się najpierw troszkę doedukować, niżeli bez wiedzy iść all in.
Mhm. Mhm.
Więc pod tym aspektem mnie to, mnie to troszeczkę zrujnowało. Teraz już jest lepiej, ale dużo czasu minęło, żeby się naprawić, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Bo tak jak mówiłem, no fizycznie no to mniej więcej od dwóch lat jestem w formie, a psychicznie, psychicznie właśnie też podobnie. Jak już faktycznie poukładałem sobie wszystko w głowie, Dowiedziałem się to, co miałem się dowiedzieć i wdrożyłem te wszystkie informacje, tą, tą wiedzę, no to teraz już jest w porządku. Teraz momentami mam problem z tym, że za dużo pracuję, ale to nie jest związane z siłownią, tylko e,
Może z charakterem.
może, może, może jestem pracoholikiem, takie rodzinne trochę u mnie, więc, ale no lubię. Jest to satysfakcjonujące, jak faktycznie robisz coś i to przynosi efekty, y, które widzisz, no nie? Dostajesz później wiadomości od podopiecznych, zdjęcia.
Mhm.
No to jest naj, tak, najcudowniejsze uczucie, jakie jest.
To motywujące, nie?
Nawet wiesz, godzina dwudziesta trzecia i podopieczna ci wysyła zdjęcie, że dobiłam te dziesięć tysięcy kroków, a ja jej wysyłam emotkę brawo. I to jest cudowne.
No, super. E, przyszło mi na myśl takie pytanie, czy miałeś zdiagnozowaną bulimię albo anoreksję w tych swoich początkach transformacji?
Wiesz co, w tych początkach transformacji to ja w ogóle bagatelizowałem jakiekolwiek badania się.
Mhm.
Także nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, bo nie robiłem żadnych badań tak naprawdę. Może też teoretycznie może mi to wpłynęło na lepsze, bo gdybym poszedł się zbadać i zdiagnozowaliby mi jakąś chorobę, to wtedy miałbym, no jestem chory. Jestem chory, dlatego jestem gruby, dlatego nic z tym nie mogę zrobić, bo po prostu jestem chory, no nie?
Mhm.
Wiele osób tak robi. Ja nie mówię, bo osoby z insulinoopornością faktycznie z Hashimoto mają problem, nie mogą jeść niektórych rzeczy, ten cukier też inaczej, inaczej się przyswaja. Ale często jak mamy jakąś chorobę zdiagnozowaną, to sobie w tej chorobie szukamy problemu. Więc ja się w sumie może teraz z perspektywy czasu, jak już jestem na tym etapie, na jakim jestem, jak już z tego wszystkiego udało się wyjść, cieszę się, że, że tak było, że nie miałem, no ale ja zawsze bagatelizowałem ten aspekt. Mniej więcej od dwóch lat faktycznie się badam regularnie, wszystko sprawdzam i wszystko jest super, bo też genetycznie, no, genetyki nie mam najlepszej może tak, jakieś tam obciążenia są na, na różne choroby, ale, ale nie, nie badałem się, <laughs> tak odpowiadając.
Aha. Czyli, czyli nie wiadomo, czy coś takiego miało miejsce, nie?
Nie mam pojęcia, że coś było. Bradykardia mam bodajże, to jest w kwestii niskiego tętna. Mam strasznie niskie tętno i mam cukier poniżej normy i cholesterol poniżej normy.
Mhm.
To też właśnie jakiś czas temu robiłem badania i tyle, nic więcej mi nie wiadomo, reszta jest w porządku.
Okej.
<clears throat>
Ciekawe, nie? Bo, bo często te dziewczyny, które tak się głodzą, to one właśnie mają zdiagnozowaną albo anoreksję, albo bulimię.
No. No. Tak, to prawda, tylko że się głodzą właśnie i tu też brak jakiejkolwiek wiedzy. No, ludziom się wydaje, że jeśli będą jeść mniej, no to będą chudnąć, a mamy taki dostęp do informacji w tym momencie, taki dostęp do wiedzy i większość tak naprawdę jest darmowa. No faktycznie, jeżeli chcemy mieć to wszystko w takim kompendium skompresowane i w formie pigułki, no to trzeba kupić jakieś szkolenie, ale tak to jeżeli ktoś sobie parę godzin spędzi na internecie, to jest się w stanie dowiedzieć wiele, więc I jest to trochę przykre, że ludzie pomimo tego, jaki mamy dostęp do wszystkiego, dalej nie rozumieją tematu. No ale to jest też przez to, że chcą wszystko na już.
To prawda. A jeszcze chciałam Cię zapytać, co myślisz o takich y, przyspieszaczach typu Ozempic, albo y, słyszałam też o tabletkach, które są połykane i one y, pęcznieją w żołądku i zapychają ten żołądek i, i przez to czuć ciągle sytość.
No.
Co o tym myślisz?
Wiesz co, tak samo jak jedzenie wacików nasączonych octem na przykład.
Aha.
Jeżeli chodzi o Ozempic, no to kuracja jest generalnie bardzo droga. On faktycznie jest lekiem. No, nie powinniśmy leków traktować jako coś, co nam pomoże schudnąć najzwyczajniej w świecie. Wszystko powinno być pod kontrolą lekarza.
A to jest lek na cukrzycę, tak?
Tak, tak, to jest lek na cukrzycę.
No właśnie.
Jeżeli ktoś faktycznie ma problem, nie wiem, z poziomem cukru, z regulacją glukozy, no to można się zastanowić na przykład nad berberyną. To jest taka zdrowa, może nie alternatywa, bo to ci faktycznie w jakimś stopniu pomoże załagodzić apetyt, bo ureguluje ci ten poziom cukru w organizmie,
Mhm.
ale nie narobi ci problemów hormonalnych. Nie chcę się też za bardzo pytać na temat Ozempiku. Z nim jest duży problem, bo działa. To jest największy problem.
Działa, czyli hamuje apetyt.
Tak, tak, tak.
Mhm.
I też wpływa na tą, na to metabolizowanie cukru. Więc faktycznie większość osób na nim chudnie najzwyczajniej w świecie. Tylko że kurczę, czy nie jest bardziej satysfakcjonujące dojście te, do tego samemu i nie muszenie wspiera, żeby nie musieć się wspierać żadną suplementacją z zewnątrz, bo też to nie jest efekt długotrwały. To jest tak samo jak na przykład z kupowaniem jadłospisu od dietetyka. Sobie kupisz jadłospis na tysiąc pięćset kalorii, będziesz jeść przez miesiąc i co później? Będziesz do końca życia kupowała jadłospis od dietetyka, żeby y, trzymać wagę? No to jest bez sensu. Dlatego lepiej się nauczyć.
Ale też y, ma to swoją drugą stronę, bo jeżeli na przykład biorąc Ozempic schudniesz, czyli jesz mniej, bo nie masz apetytu, to nie...
No. Tak, ale co, do końca życia będziesz brać Ozempic?
To swoją drogą, ale chodzi mi o to, że nie dostarczasz organizmowi potrzebnych składników, bo po prostu ich nie zjadasz.
No. Tak. Tak, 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 dokładnie, no bo jednak witaminy, minerały, to wszystko jest potrzebne i też ten metabolizm później e, zwalnia, jeżeli dostarczamy mniej, no bo organizm musi mniej zużywać, więc no nie jest to najlepsza opcja. Naprawdę nie jest to najlepsza opcja. No mam znajomych chociażby po... E, Jezu, wypadło mi to słowo. O Jezu.
W dietetyce?
Nie dietetyce. E, operacja zmniejszenia żołądka.
Operacja bariatryczna.
Po, tak, mam znajomych po bariatrii na przykład. No i tutaj też z jednej strony spoko, bo mniej jemy, ale z drugiej strony jeden kolega, może nie będę wymieniał z imienia, ale on z dwustu, z dwustu czterdziestu kilo teraz waży osiemdziesiąt parę.
Wow.
E, tylko że on cały czas jest w deficycie, on jest taki wysuszony w tym momencie. On schudł już jakiś czas temu tak naprawdę. E, niektórzy się już pewnie będą domyślać, kto to jest. W każdym razie e, też no, jest niedożywiony. Niby czuje się okej, ale Na pewno mu to wpłynęło na zdrowie, bo jak ważył te dwieście czterdzieści kilo, no to on się nie ruszał dosłownie, no nie był w stanie nic zrobić, ale w dalszym ciągu troszkę w drugą stronę to poszło i teraz też je za mało.
Mhm.
Jednego podopiecznego tak samo mam po, po bariatrii, też schudł bodajże ze stu czterdziestu do osiemdziesięciu ośmiu i teraz fajnie nam się to udaje z tego wychodzić, bo on tak samo jadł tysiąc pięćset kalorii cały czas. Teraz yy, jadł przez pierwszy miesiąc bodajże dwa tysiące trzysta miał jadłospis rozpisany ode mnie i dalej mu spadł kilogram, więc już odbiliśmy się trochę od tego zera yy, i ta waga cały czas spada, a on się czuje lepiej. Także tutaj też takie skrajności może nie są najlepsze.
Nie są z najlepsze i biorąc pod uwagę to, że na przykład tylko chudniemy poprzez deficyt kaloryczny, nie ruszając się, to ta skóra jednak wiotczeje, co?
No.
Po takim szyb-, szybkiej utracie wadze.
Po szybkiej utracie, to ja też jestem świetnym tego przykładem generalnie, bo właśnie po tej pierwszej redukcji teraz mi wisi tego dużo. Czasami się zastanawiam nad operacją, ale to jeszcze może nie w tym momencie, dam sobie jeszcze parę lat. Tutaj warto też sobie na przykład kupić jakiś kolagen, faktycznie suplementować witaminę C, wolniej tą redukcję przeprowadzać i ćwiczyć.
Mhm.
I ćwiczyć. Trening siłowy naprawdę potrafi zdziałać cuda, jeżeli chodzi o właśnie elastyczność tej skóry. Więc w takich właśnie skrajnościach jak bariatria czy jak ten Ozempic, no to na pewno trzeba zadbać o tą całą otoczkę, czyli o wszystkie suplementy na skórę, o kolagen, o poprawną regenerację, czyli poprawną ilość snu. Także te wszystkie poboczne aspekty również muszą być dopięte na ostatni guzik, jeżeli ktoś się decyduje na takie skrajności.
Tak, to musimy mieć tego świadomość, że jednak trzeba się ruszać.
Tak, tak, nie wystarczy po prostu łyknąć tabletkę, czy znaczy Ozempic się w ogóle podskórnie stosuje, tylko o tą resztę też trzeba dbać, że to jest trochę, może w, no w tym przypadku tak, to jest trochę pójście na łatwiznę, bo jednak y, możemy to zrobić sami, jeżeli ktoś nie jest chory, zakładamy, że jeżeli ktoś nie potrzebuje tego Ozempiku, a decydujemy się na to, więc ogarnijmy chociaż tą resztę wtedy.
E... Tak. Mhm. Tak. Co było naj-, najcięższe w odchudzaniu? Mam na myśli tutaj kwestie fizyczne czy emocjonalne?
Najczęstsze, wiesz co, dla części osób te emocjonalne są cięższe. U mnie też było łatwiejsze to, że tak naprawdę już ten kon- konkretny etap, ja kupowałem jedzenie do domu. Nie było tak, że jest czekolada, ktoś ją kupił, więc ja ją sobie mogę zjeść. To jest też problem w większości osób, że mają dostęp do takiego syfiastego w cudzysłowie jedzenia i jeżeli coś jest na miejscu, no to to zjemy.
Hmm.
Jeżeli tego nie kupimy, to tego nie zjemy. Więc u mnie ten aspekt psychiczny nie był takim dużym problemem. Fizycznie na dobrą sprawę Też nie miałem zbyt wielu, nie miałem problemu, żeby pójść na tą siłownię te cztery, pięć, sześć razy w tygodniu. Zawsze się znalazł na to czas kosztem powiedzmy innych rzeczy. No nie siedziałem przed telewizorem, nie siedziałem na telefonie, tylko w tym czasie siedziałem na siłowni, a na siłowni też możesz siedzieć na telefonie generalnie, więc to jest kwestia organizacji czasu. Więc u mnie nie był aż takim dużym problemem ten aspekt psychiczny, to jedzenie nie kusiło tak bardzo. Też kwestia, o jakim etapie życia mówimy. Czy o tym na początku, bo na początku to było najgorszy scenariusz, jaki mógł być. To ja sobie popsułem wtedy wszystko, co mogłem tak naprawdę, a później już najlepszy. Jak już człowiek ma świadomość, to to wszystko szło z górki, więc na początku ten psychiczny, no to tak jak Ci mówiłem, że po każdym posiłku wymiotowałem, faktycznie biegałem, rozwaliłem sobie kolana na przykład doszczętnie, bo jak faktycznie miałem sporą nadwagę i codziennie biegałem, no to jednak te stawy dostają w dupę, nie ma co mówić, bo przeciążenia jak skaczemy są spore. Także fizycznie w sumie jedyne co mi, co pamiętam do teraz tak naprawdę z tego okresu nadwagi, no to to, że kolana mnie czasami bolą.
E, powiedz mi, czy jest takie jedno przesłanie, które chciałbyś przekazać osobom, które są na początku tej drogi, które nie bardzo mają motywację i tak naprawdę nie wiedzą, co robić?
Mhm. Generalnie motywację no, musimy sobie znaleźć sami. I to też nie jest tak, że ta motywacja nagle w którymś momencie przyjdzie. Tak naprawdę zawsze coś się znajdzie. Tak jak wcześniej mówiłem, chociażby w kontekście tej, tego grania w piłkę z dziećmi, tak samo nie wierzę, że ktoś nie ma problemów czy z kolanami, czy z kręgosłupem, czy nie ma zadyszki wchodząc po schodach. I to wszystko to jest właśnie motywacja.
Mhm.
Także nie ma czegoś takiego, że za miesiąc może pojawi się coś, co spowoduje, że będzie mi się chciało. No nie, nikomu się nie chce. Mi też się czasami nie chce iść na tą siłownię, bo to jest męczące najzwyczajniej w świecie, ale mam cel, który chcę osiągnąć po prostu. I najważniejsze to nie szukać odpowiedniego terminu, bo nie, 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 nie przyjdzie nigdy odpowiedni termin. Tylko tak naprawdę właśnie o to chodzi.
Od poniedziałku, od jutra, od przyszłego miesiąca, od nowego roku.
Właśnie o to. Najgorsze jest od jutra, bo to jutro nigdy nie nadchodzi tak naprawdę.
Tak.
Dlatego jeżeli coś chcesz zmienić, to idź dzisiaj. Teraz mamy, no dobra, jest młoda godzina, jest dwunasta, ale tak naprawdę jeżeli ktoś by chciał zacząć, to spokojnie nawet o siedemnastej, osiemnastej karnety na siłowniach dalej są w promocji, masa osób ma multisporta, z którego nie korzysta. E, więc jak coś chcesz zmienić, to od dzisiaj, a jeżeli faktycznie nie masz jak pójść na tą siłownię dzisiaj, to zrób ten spacer wieczorem. Zrób ten spacer, dodaj jakąkolwiek aktywność dzisiaj, pobierz sobie Fitatu i naucz się z niego korzystać dzisiaj, jak będziesz mieć trochę czasu wieczorem zamiast tego TikToka na przykład. A faktycznie, jeżeli w pracy nie masz tego multisporta, załatw sobie od kolejnego miesiąca i zacznij już robić jakieś kroki. Jeżeli faktycznie nie możesz całości zacząć dzisiaj, zacznij robić jakieś kroki w tym kierunku. To to jest takie moje przesłanie, żeby tego nie, nie przekładać właśnie, bo to donikąd nie prowadzi.
Bardzo ładnie powiedziałeś. Dziękuję Ci za naszą rozmowę.
Tak, dziękuję Ci również za, za rozmowę, bardzo miło było i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będziemy mieli przyjemność porozmawiać.
Na pewno. <laughs> Dzięki.
Dziękuję.